Witam Państwa bardzo serdecznie z tej strony gorące newsy Weazel Newsa.
Sędzia?
W dzisiejszym odcinku przeprowadzimy ankietę na temat frakcji STATE. Która frakcja jest najlepsza, a zarazem która jest najgorsza i nic nie robi. Ja jestem Józef Dyszka, wasz ulubiony przedstawiciel telewizyjny, który ma największego pindola na mieście. Zaczynamy. Witam pana bardzo serdecznie. Jaka frakcja STATE według pana jest najlepsza oraz najgorsza?
Witam, witam. Moim zdaniem no, GOF jest taką frakcją najlepszą, wiadomo, też sędzią głównym jestem. Polecam wszystkim frakcję GOF. A najgorszą frakcją, no to no tak naprawdę no nie ma takiej, bo wszystkie robią, wszystkie działają, wszystkie dla naszego tutaj pięknego miasta służą, żeby był porządek, więc no.
Dobrze. Ja panu dziękuję bardzo. Witam cię bardzo serdecznie, stary jajalu. Która frakcja STATE według ciebie jest najlepsza oraz najgorsza?
To co ja tu mogę powiedzieć? <clears throat> Najlepsza, no to oczywiście jest IMS, według mnie, dlatego w niej jestem. A najgorsza? Szczerze mówiąc, szeryfi.
Dobrze, dziękuję bardzo. Witam cię, ty stara rozwodnico. Która frakcja według ciebie jest najlepsza oraz najgorsza?
A witam ciebie, ty mały pederasto. Chciałbym zaznaczyć, że najlepszą frakcją są szeryfi. Właśnie tak, szeryfi top 1 frakcja. Gdyż chuja robią i chuja im się należy.
Dobrze? Dziękujemy. Uwzględnimy to w ankiecie. Po wywiadzie się...
<laughs> Dzięki.
Witam cię bardzo serdecznie. Która frakcja STATE według ciebie jest najlepsza oraz najgorsza?
Najlepszą frakcją STATE jest GOF, a najgorszą IMS.
Dobrze, dziękuję bardzo. Witam cię, ty małej koczkodanie. Jaka frakcja STATE według ciebie jest najlepsza oraz najgorsza?
Oczywiście najlepsza to government, a najgorsza aktualnie to SD.
Dobrze? Dziękuję ci bardzo. Miłej pracy. Możesz wypać. Wołaj leszczo. Witam cię, panie Władimirze Kliczko. Jaka frakcja STATE według ciebie jest najlepsza, a jaka jest najgorsza?
No, oczywiście government. A najgorsza? Panie, no co mam panu powiedzieć? No nie chcę obrażać jakiejś innej frakcji. Ale jak mam tak mówić, no FIP, no jak mam tak mówić, że najgorsza.
FIP. <clears throat> Dobrze. Dziękujemy bardzo. Miło się z panem gawędziło.
Witam cię, mój drogi podróżniku. Mam do ciebie jedno krótkie pytanie, zasadnicze. Jaka frakcja STATE według ciebie jest najlepsza, a jaka jest najgorsza?
Najlepszą frakcją zdecydowanie jest GOV ex aequo z Weazel Newsem, a najgorszą frakcję oceniłbym jako FIP, ponieważ no, można o nich wiele oczekiwać, ale niestety nie stoją na wysokości swojego zadania.
Dobrze, dziękuję ci bardzo. Witam cię, drogi graczu. Która frakcja STATE według ciebie jest najgorsza oraz najlepsza?
Moim zdaniem najlepszą frakcją STATE jest FIP, a najgorszą, jak na ten moment, to jest Weazel News.
Dlaczego?
Ponieważ to, co zauważyłem, a zarazem często ich nie ma, kiedy są potrzebni w mieście. Chętnie bym usłyszał na jakichś napadach czy coś podobnego, nie ma tego niestety.
Bo my też mamy ciężką pracę, a taka jest prawda, że FIP chuja robi. Dziękuję bardzo. Witam cię bardzo serdecznie, ty mój pulpeciku. Jaka frakcja STATE według ciebie jest najlepsza, a jaka jest najgorsza?
Szczerze mówiąc, no wiadomo, że przecież government jest numerem jeden na liście, a jeżeli chodzi o najgorszą, no to niezbyt mogę się o tym wypowiadać.
FIP.
Szczerze mówiąc, każda frakcja jest dla mnie dobra, każda ma jakieś plusy i minusy, ale czy jest najgorsza?
Aha.
Tego nie wiem, jaka może być.
FIP.
SD. No.
Dobra, dziękuję pana bardzo serdecznie. Która frakcja STATE według pana jest najlepsza oraz najgorsza?
Najlepszy IMS, naprawdę świetni ludzie, świetna kadra, naprawdę miło tu się spędza czas. Zawsze pomocni, przyjeżdżają kiedy trzeba, nigdy nie ma z nimi problemu. A tak ogólnie no to jebać SD, szeryfi do dupy. No co? No jedynie się nadają do odholowywania aut i tyle.
Witam pana serdecznie, mam do pana pytanie. Jaka frakcja STATE według pana jest najlepsza, jaka jest
No, najlepsza to wiadomo, że Weazel News, bo robią dużo ciężkiej pracy, a najgorsza to FIB, bo szukają chuja do dupy i zaczepiają niewinnych ludzi.